Robert Roszkiewicz, mój ulubiony rozmówca. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Akademia Wilanów, zapaśnicze treningi dzisiaj, czy zapaśnicze tylko jakieś odwiedziny?
Dzisiaj była konsultacja z Sylwkiem Kołeckim. Zaczynam współpracę właśnie od jutra z Sylwkiem, więc trochę musieliśmy tutaj porozmawiać. Spotkałem się oczywiście tutaj z moim całą ferajną. Jest zawsze miło. Zresztą to są bardzo miłe chłopaki. Ja bardzo lubię przebywać w Akademii Sportów Walk. Nie ma złej krwi, więc miło tak sobie wpaść na chwilę, żeby spotkać się po treningu. No, ale ogólnie tak, dzisiaj przyjechałem tutaj dogadać szczegóły z Sylwkiem, którego teraz będę przygotowywał do jego kolejnej walki.
Nie ma co ukrywać, że chyba imponujący występ Szymona Kołeckiego spowodował to, że Sylwek chce z tobą współpracować.
Tak, tak mi się wydaje oczywiście. Jeśli chodzi o Szymona Kołeckiego, jest to mój flagowy zawodnik. Jest, jestem dumny z niego, że w tak krótkim czasie pojął tajniki zapasów i, i je potrafi wykorzystać w ekstremalnych warunkach. Zresztą pokazał to w ostatniej walce i nic dodać, nic ująć. Ktokolwiek się interesuje sportami walki, oglądał Szymona ostatnią walkę z bardzo doświadczonym zawodnikiem, który ma prawie pięćdziesiąt walk przewalczonych, nie z jednym walczył i, i, no i wygrał nim zapaśniczo. Zdominował go.
To jest tak, że wgrywasz na twardy dysk Szymona informacje, których nabyłeś, które nabyłeś na amerykańskim rynku, na tej zapaśniczej słynnej lidze uniwersyteckiej i on przyjmuje to wszystko, czy to jest tak, że były jakieś trudności w przyjęciu tej wiedzy, bo w ostatnim pojedynku było widać, że wie, o co chodzi w tym wszystkim i naprawdę zapaśniczo zaimponował, głównie zapasami wygrał ten pojedynek.
Owszem, tak, no nie jesteśmy w stanie wszystkiego pokazać w walce tego, czego się uczymy, to jest normalne, no uczymy się e, nastu e, wariantów, nastu chwytów, ale te dwa, trzy zawsze szlifujemy do perfekcji. E, Zresztą każdy zawodnik, każdy zapaśnik e, rzeczywiście ma też to samo. Zna każdą obronę, zna dosyć dużo ataków, ale ma swoje trzy numery, o którym cały świat wie i, i to robi i, i wciąż zaskakuje tymi samymi chwytami. Tak też ja miałem na przykład na Mistrzostwach Ameryki. Oni wiedzieli, co ja robię, ale szedłem w to samo i, i robiłem. Więc tutaj robił to samo Szymon.
No i w, jeśli chodzi o tajniki zapaśnicze, ja jestem cały czas na bieżąco ze Stanami, zresztą e, e, analizuję z paroma osobami ze Stanów e, poczynania.
Wspominałeś Israela Martineza, tak?
Tak, Israel Martineza i mam takiego mojego serdecznego przyjaciela Adama Wróblewskiego, jego syn jest w tej chwili w Illinois, w, w Czubie, w pierwszym teamie, jest, walczy w Illinois State University. Mieszkają właśnie, cała rodzina zapaśnicza mieszka w Chicago, zresztą pod Chicago właśnie Mateusz Wróblewski uczęszcza na treningi do Israela Martineza. Ja z nim to analizowałem. Zresztą analizowałem walkę Michała Oleksiejczuka, no bo wiadomo, że w, to nie Michał przegrał, tylko nasz cały team przegrał i pnąć się drabinka po drabince do góry. Niestety my wszyscy spadliśmy z niej i z wielkim hukiem i jest to dla mnie porażka, dlatego też wiadomo, że dużo osób będzie...
Mówisz o pojedynku z Jimmy Crute, tak?
Tak, tak, ludzie wiadomo opowiadają różne historie, ale to nie jest taka prosta sprawa, no to tak samo jakby McGregor, który został znokautowany, powinien nauczyć się większy boksu, prawda, gdzie, gdzie jest czołowym zawodnikiem, gdzie jest czołowym zawodnikiem, strikerem w U F C, więc, więc no niestety, dlaczego my kochamy to M M A?
Strikerem jest.
Bo jest tak nieprzewidywalne, że nie wiemy, co się w danej sytuacji e, wydarzy. Czy Edgar na ostatniej gali U F C by się spodziewał, że jego młody przeciwnik, mało znany, go tak uśpi? Czy, czy Ben Askren, który bił się, e, prawda, który, tak, czyli tak, który Ben Askren, który jest fenomenalnym zapaśnikiem, e, przegrał tym samym, tym samym, tym samym sposobem, więc naprawdę to jest, e, no jest to trudny, nieprzewidywalny sport.
No właśnie tak miałem, bo to déjà vu dosłownie było.
Bierzemy wszyscy to na klatę, co się wydało, wydarzyło z Michałem. Jeden lepiej się uczy matematyki, drugi lepiej się uczy polskiego. Ja uważam, że Michał bardzo kocha stójkę i, i teraz pokochał jiu-jitsu. Mniej wcześniej podchodził do, do zapasów, ale, ale ja pamiętam, jak z Michałem zacząłem współpracować od zera, gdzie już był w U F C. I naprawdę ten chłopak się wyrobił w tych zapasach i, i, i wie, co to są zapasy w tej chwili, więc myślę, że przy na, najbliższej okazji w Las Vegas pokażę, pokażę każdą płaszczyznę i, i wierzę w tego chłopaka, bo, bo ma serce i, I on sam w siebie wierzy, to jest, to jest najważniejsze.
Ale de facto nie pracujecie teraz personalnie razem, tylko Michał, ty, ty pracujesz, pracowałeś ostatnio z Szymonem Kołeckim i to był ten główny, główny jakby twój zawodnik, tak? Bo to też jest duże obciążenie dla organizmu. Ile ty jesteś w stanie takich treningów zrobić, jak ja widziałem na przykład z Szymonem Kołeckim, bo to jest, no wysiłkowo ja uważam, że jeden, dwa treningi dziennie to jest maks.
No tak, tutaj ja się przebieram w mój przysłowiowy trykocik i, i zasuwam razem z zawodnikiem, analizujemy i, i jest to ciężka charuwa. Tutaj e, e, czasami mam wrażenie, że mi pęknie serce, no ale jeszcze nie pękło, więc e, walczymy. A jeśli chodzi o Michała, no to Michał w tej chwili y, analizuje, y, przeanalizował z trenerem Mirkiem te wszystkie, te wszystkie niuanse i y, przygotowuje się we własnym zakresie, więc, y, więc y, tak, y, tutaj w chwili obecnej y, Michał y, tak podchodzi do tematu, jak czuje, w sensie jeśli wiadomo, to jest jego, jego przygotowanie, ja uważam, że y, tak jak podejdzie do, do sprawy, y, tak samo zawodnicy zmieniają kluby, y, kluby sportowe, gdzie y, jeden wyjeżdża za granicę, potem stwierdza, że jednak wraca do domu, kolejny jedzie gdzie indziej do klubu. Tak jak byli tacy zawodnicy z naszych warszawskich klubów, że wyjeżdżali do innego miasta, a potem wracali z powrotem, bo stwierdzali, że, że jednak wolą być w domu.
Ale tak, to jest taki sport, że ludzie szukają, tak?
Więc to jest taki sport, tak, tak. I oczywiście Michał chciał spróbować czegoś innego. Ja go nauczyłem, wydaje mi się, wielu podstaw i, i wielu tajników. I wydaje mi...
Kwestia, czy kiedy to przełoży.
Przepraszam?
Kiedy to przełoży na matę.
Tak, no zobaczymy teraz w najbliższej marcowej gali oczywiście, więc, ale pomiędzy mną a Michałem nie ma złej krwi, więc jak będzie Michał miał ochotę wrócić do Fox Style Wrestling, do Fox Style Wrestlingu, to zapraszam. Zresztą wszyscy zawodnicy, którzy, z którymi współpracuję, robią sobie przerwę od naszych treningów, potem wracają, potem znowu robią przerwę, więc to jest naturalne. Ja, ja po prostu też mam, mam co robić, też się koncentruję nad inną, innymi zawodnikami, ale W, tak jak mówię, w tej chwili przechodzę swój osobisty triumf jako trener i, i chcę, żeby to trwało jak najdłużej, bo naprawdę z Szymona Kołeckiego jestem bardzo dumny i, i to jest, jemu tylko, jemu tylko w tej chwili ten PESEL przeszkadzał. Gdyby był te dziesięć lat młodszy, naprawdę mógłby daleko zawędrować w tej dyscyplinie sportu.
To zapytam cię, będziesz miał teraz Sylwka Kołeckiego u siebie i Szymona razem. Uda się gdzieś spiąć razem okresy przygotowawcze, pewne ćwiczenia, bo to też odciąży ciebie, tak? Bo już mając dwóch zawodników o podobnym jakby, o podobnych gabarytach, bo o umiejętnościach myślę, że jeszcze nie, bo to, co pokazał Szymon i to, co ja widziałem na treningach, no to, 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 to naprawdę byłem pod wrażeniem, tak?
Gabarytach.
Już nie będę tutaj używał górnolotnych słów, tak?
Znaczy ja mam tutaj swoje metody treningowe. Na początku zawsze biorę takiego zawodnika jeden na jeden, gdzie robimy wszelkiego rodzaju analizy, rozkładamy to na czynniki pierwsze i w, no i co? No i w, jeśli widzę, że on już, ta osoba, z którą współpracuję, rozumie e, dokładnie ten styl, który ja e, temu zawodnikowi przekazuję, później dobieram mu właśnie sparring partnera i, i on już wiedząc, jak ma się poruszać po tej, na tej macie, e, analizujemy to w, w małej kameralnej grupie. No, maksymalnie ja lubię tak, żeby było tych czterech, te dwie pary, czterech, czterech zawodników. To, to jest dla mnie jakby klucz do, do takiego, można powiedzieć, treningowego sukcesu, bo możemy zrobić i technikę, możemy zrobić i waleczki sparingowe, możemy zrobić, wywrzeć presję, jaka jest rzeczywiście w oktagonie, więc, więc to jest moja taka grupa docelowa, cztery osoby.
Robert, Szymon Kołecki, co jeszcze można było poprawić w trakcie walki z Martinem Zawadą, tak na szybko, gdybyś mógł w dwóch zdaniach chociaż powiedzieć?
No tam ja...
Były momenty takie, że
No był ten moment, y, y, tak, atak, kontratak, tak były tam, ja jeszcze tego nie analizowałem z Szymonem, y, oglądałem sobie parokrotnie tą, tą walkę, y, tam były te momenty, y, gdzie, jak to określiliśmy, że delikatnie zamulał, tak, czyli że stał na, na wyciągnięcie ręki właśnie Zawady, z, i, ale to też było podmęczenie, gdzieś, no, y, nie jestem bokserem, nie znam się tak, nie jestem fachowcem, jeśli chodzi o boks, ale, w, ale wszyscy, którzy to obserwowali, no jednogłośnie powiedzieli, że, że jednak to, to ruszanie się do prawej, do prawej, przeskoki z prawej na lewą i cały czas to ten, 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 jak to Amerykanie mówią, motion, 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 gdzie, gdzie, gdzie trzeba się cały czas ruszać. No gdzieś przez to, że była wywarta duża presja przez Szymona w zapas, przez zapasy, no bo jednak wchodzenie cały czas w nogi to jest, no, pochłania strasznie dużo energii, jest to olbrzymi wysiłek, więc nie mam tutaj, ja jestem, kurczę, no można się doczepiać do jakichś tam rzeczy, ale Szymek ma ile?
Wysiłek.
dziesięć walk stoczonych, Martin ma prawie pięćdziesiąt, więc tutaj nie no, Martin jak walczył zawodowo i wygrywał z kozakami, Szymek siedział za biurkiem w swoim biurze jako, jako prezes, jako prezes Polskiego Związku, nie zapasów, tylko podnoszenia ciężarów.
Prezes Polskiego Związku Zapasów. Przepraszam, że podnoszę.
Tak, tak, podnoszenia ciężarów.
Żeśmy już go wysłali na inną funkcję.
Tak, tak, no.
<laughs> No dobre, ale dlaczego nie teraz?
Nie no, słuchaj, no słuchaj, on ma, słuchaj, słuchaj, on ma teraz takie dobre zapasy, że mógłby być teraz polskim, ten, ten prezesem Polskiego Związku Zapaśniczego, więc, więc mo- tak, więc tak.
O, leśne, leśne dziadki już by chyba pospadały z krzeseł, jakby się dowiedziały, że Szymon obejmie funkcję.
No, no i to by to było większe zamieszanie niż po tej walce Szymona.
Niż upadek komuny, tak?
Tak, tak.
Bo komuna upadła, dziadki trzymają się dobrze, tak?
Tak, tak. Więc no ogólnie, ogólnie tak. Myślę, że w, odrobiliśmy plan, ja tak myślę w osiemdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu procentach. No myślę, że w osiemdziesięciu pięciu procentach, o tak, nie, nie będziemy tutaj mówili o setce, bo były jakieś takie niuanse, które będę chciał prze, przeanalizować na spokojnie z Szymkiem, ale jak na razie tutaj mamy naszego e, młodszego brata Kołeckiego, a tak, a, a ten, bomba strasznie bije, strasznie bije, tak, a, a, a Szymek na razie odpoczywa, więc, y, więc idziemy do przodu.
O mój Boże. Bomba, bomba. Robert, bardzo dziękuję dzisiaj za wywiad. Zapytam jeszcze tylko, kiedy Szymon wróci już na treningi, kiedy będzie można was tutaj zastać razem, robiących te niesamowite ewolucje, które widziałem ostatnio i to i najlepszej nie nagrałem niestety.
No wiem, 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 bo to ostatnio było naprawdę, ale spokojnie.
Ależ niesamowita akcja. Słuchajcie, tak, takiej akcji, nie nagrałem takiej akcji, że... Ale wszystko wypaliło w walce.
Ale jeszcze będą lepsze, ale jeszcze, ale jeszcze będą lepsze.
Mam nadzieję, że będą lepsze.
No co, Szymek na pewno będzie gdzieś tam celował w połowę roku. Nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć, może czerwiec, może maj, może, no ciężko mi jest, ciężko mi jest powiedzieć, ale, ale ym, tak, wracujemy, wracamy, pracujemy.
Tak, jasne, jasne. Wracacie i pracujecie.
Ym, i no ja osobiście, jak może, może zadam sobie pytanie i na nie odpowiem, jeśli, <laughs> jeśli chodzi, ja tak lubię czasami, jeśli chodzi o osobę, z którą by Szymek y, chciałbym, żeby zawalczył, To albo właśnie rewanż z Mariuszem Pudzianowskim, bo wiem, że to było gdzieś tam przybąkiwane, że a może jednak wiadomo, kontuzja kontuzją Mariusza, to można byłoby na, na świeżaka, można byłoby powtórzyć.
Tak.
No i wiadomo, już to jest tak napompowane i już jest tak to wszystko, wszyscy czekamy, że no z tym Jurasem, no ja bym, ja bym, ja bym chętnie chciał zobaczyć tutaj Jurasa w akcji z, z Szymkiem, bo jednak jakby nie patrzeć,
To dwa różne style.
tak, ale jest doświadczonym zawodnikiem, jest, jest można powiedzieć chytrusem takim, jest takim no bardzo, bardzo doświadczonym zawodnikiem w tym oktagonie, więc myślę, że to byłaby, to byłoby fajne zestawienie. Widzisz, jak ładnie zadałem pytanie i odpowiedziałem, więc i tym tak, i to była puenta tego wywiadu.
I, i to była puenta tego wywiadu. Dziękuję bardzo, Robert.
Dziękuję ci bardzo.